Ja jestem człowiekiem wykształconym, ja skończyłem Uniwersytet Śląski w Katowicach. Byłem na kierowniczych stanowiskach. Miałem zawsze dobre stanowisko pracy i dowiedziałem się, że moja żona za granicą po prostu żyje z innym facetem. I to mnie zniszczyło. To był taki knockout, jakbyś od Tysona dostał.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Janusz, 54 lata.
Jesteś w tej chwili bezdomny.
Tak.
Od jak dawna?
To znaczy się przyjechałem do Krakowa 31 maja w tym roku i od tej pory po prostu mieszkam na ulicy.
Czyli kilka dni, tak?
Tak.
Co się stało?
To znaczy się miałem załatwione tutaj w Krakowie pobyt w domu dla bezdomnych, w domu Łazarza. Przespałem się tam jedną noc i później po prostu wyszedłem i już z powrotem nie wróciłem.
Wszystko przez uzależnienie, tak?
Tak.
I od jak dawna pijesz?
To znaczy się od 2011 roku.
Jak to się zaczęło?
Znaczy się zaczęło się przez moją żonę.
Mieliście jakiś konflikt?
To znaczy się, ja jestem człowiekiem wykształconym, ja skończyłem Uniwersytet Śląski w Katowicach. Byłem na kierowniczych stanowiskach. Miałem zawsze dobre stanowisko pracy i dowiedziałem się, że moja żona za granicą po prostu żyje z innym facetem. I to mnie zniszczyło. To był taki knockout, jakbyś od Tysona dostał.
Pokładałeś w tym związku wszystkie swoje nadzieje, tak?
To znaczy jestem dzieckiem z domu dziecka i moim największym marzeniem było stworzyć rodzinę, gdzie wszyscy będą się kochać i wszyscy będą się rozumieć. I praktycznie udało mi się to zrealizować do tego momentu. I w tym momencie skończyło się dla mnie wszystko.
Bardzo ci współczuję, bo masz trudną historię i faktycznie jest to niesprawiedliwe, jeżeli taki los cię spotkał. Powiedziałeś, że pochodzisz spod Opola.
Tak.
Z jakiej miejscowości?
Dokładnie w Zębowicach wybudowałem dom, ale Dobrodzień jest znanym miastem stolarzy.
To prawda.
To koło Dobrodzienia.
Mhm. Okej. Gdzie pracowałeś?
To znaczy ja pracowałem w Polsce w hucie Świerczewski, w Zawadzkiem. Potem wynajmowałem stację paliw i potem wyjechałem do Niemiec. W Niemczech pracowałem w Michelina Lager. Potem pracowałem w takiej firmie, która budowała dom od początku do końca. I potem 4,5 roku pracowałem w wyposażeniu biur w Bautzen, firma BBK.
Ale to miało cokolwiek wspólnego z twoim wykształceniem, czy po prostu pracowałeś w tych miejscach, bo tak się złożyło?
Pracowałem, bo tak się złożyło.
Mhm.
Słuchaj, ja cię przepraszam, mnie jest słabo.
Okej. Czy miałeś dzieci z tego związku?
Tak? Mam dwójkę dzieci. Dominika, Damian.
Mhm. Czy masz o nich jakieś wiadomości? Czy masz z nimi jakiś kontakt?
To znaczy teraz, w tym momencie, nie mam żadnego kontaktu, został mi ukradziony telefon. Mnie zostało skradzione mój cały portfel, dowód osobisty, karta kredytowa, wszystko. Wszystko. Zostałem po prostu bez niczego.
A zgłosiłeś tą kradzież?
Ja, to znaczy nie byłem na policji. Nie zgłosiłem tej kradzieży.
A dawno to było?
<coughs> Przed 2 tygodniami.
Gdzie spałeś tej nocy?
Tutaj w Krakowie normalnie na plantach. Pod drzewem, na ziemi.
Na ławkach, tak? Mhm. Czy teraz, może inaczej, bo jedynym dla ciebie warunkiem w tej chwili jest pójście z powrotem do tego domu Łazarza i spróbowanie po prostu, wiesz, walczyć z tym nałogiem. No bo tobie jest potrzebny detoks, tobie jest potrzebna terapia.
Czy podejmowałeś już takie próby w życiu, żeby walczyć o siebie?
Tak, podejmowałem. 1,5 roku byłem w Niemczech w Teen Challenge Emsland i po prostu to mi pomogło. To dało mi 4,5 roku, że w ogóle nie piłem. Ale teraz po prostu nie potrafię się powstrzymać. Nie potrafię.
A skąd bierzesz pieniądze w ogóle na alkohol?
Proszę ludzi, żebram. Żebram na ulicy normalnie.
Ja jestem tylko odrobinę starszy od ciebie i wiem, że po przekroczeniu 50 żaden mężczyzna nie jest tak zdrowy jak dawniej. Czy widzisz naprawdę swoje miejsce tutaj na ulicy?
To znaczy się, ja nie mam teraz żadnego innego wyjścia, bo tutaj przyjechałem, nie mam pieniędzy, żeby gdziekolwiek wrócić. Nie mam możliwości, żeby zadzwonić. Po prostu muszę wegetować. Muszę przetrwać, muszę przeżyć. Chociaż jest ciężko. Naprawdę jest ciężko.
Tutaj niedaleko jest dzieło pomocy świętego Ojca Pio na ulicy Smoleńsk 4. Myślę, że warto, żebyś tam poszedł.
A mógłbyś mi pokazać, gdzie to jest?
Jasne, oczywiście, ja cię nawet tam mogę zaprowadzić. Czego w takim razie mógłbym ci życzyć? Czego potrzebujesz, żeby dzisiaj wrócić do społeczeństwa? Jesteś wartościowym człowiekiem. Już pomijam wykształcenie, bo to jest jakby najmniej istotne, ale uważam, że no niesprawiedliwie cię spotkał taki los i powinieneś być częścią nas. Nie powinieneś być po drugiej stronie.
To znaczy się, ja bym potrzebował czuć się potrzebnym, kochanym i tego mi brakuje. Czuję się po prostu jak śmieć. Czuję się niepotrzebny. Czuję, że żaden mnie nie chce. I to jest najgorsze w tym wszystkim.
Czy gdyby przypadkiem twoje dzieci widziały to nagranie, co byś im powiedział?
To znaczy się, moje dzieci wiedzą, że ja mam problemy z alkoholem i Na pewno próbowałaby mi pomóc. Ale ja się wstydzę tego po prostu. Ja się wstydzę. Ja nie chcę po prostu iść do moich dzieci i teraz prosić o pomoc.
Ile mają lat?
To znaczy się Dominika jest w 94 roku urodzona, a Damian jest w 97 roku urodzony.
Czy masz kogoś innego z rodziny poza byłą żoną i dziećmi?
To znaczy się, są moi rodzice przybrani, ale mój ojciec mi powiedział, że jeżeli nie będę miał znowu pieniędzy, mieszkania, prawo jazdy też straciłem za alkohol, to mam po prostu się mu nie pokazywać na oczy. To mnie tak zabolało, że nie wiem. Ale najlepsze jest to, teraz opowiem ci coś na temat wiary. Oni nie mogli mieć 10 lat dzieci. Lekarze powiedzieli, że nie mogą mieć dzieci. I wtedy moja przybrana mama porozmawiała z jedną panią i powiedziała, jak ty masz takie macierzyńskie uczucia, to weź sobie dziecko z domu dziecka. Pojechali do Dobrodzienia, weszli, otworzyli drzwi i wtedy akurat ja stałem i ja powiedziałem, mamo, wzięli mnie na 2 tygodnie na próbę, to był okres Bożego Narodzenia i potem już powiedzieli, że już mnie nie chcą oddać, że po prostu chcą mnie zostawić. I w wieku 6 lat, ja pamiętam jak dzisiaj, jak dziecko się modliłem, chcę mieć braciszka. I oni mieli dziecko. Jedyne dziecko. Chociaż to nie było możliwe z punktu widzenia medycznego, ale urodziło im się i to jest mój przybrany braciszek. Ale ja się też wstydzę do niego iść, bo on już mi tyle razy pomagał. To mnie męczy. Ja już nie mam siły. Wierz mi, nie mam siły.
Czy gdybyś spróbował z powrotem wrócić do Boga i znalazł w Nim siłę, siłę w wierze, próbowałeś?
Przecież ja się modlę. Ja wzywam imienia Jezus w każdej chwili.
Bo wiem, że kto wezwie to imię, będzie zbawiony. Ale z drugiej strony jest napisane, że alkoholicy Królestwa Bożego nie odziedziczą. Tak jest napisane. Cudzołożnicy, alkoholicy nie odziedziczą. I moja wiara słabnie. Naprawdę słabnie.
Janusz, ja znam ludzi, którzy pili, a dzisiaj nie piją. Ja też jestem tego przykładem. Ja wiem, że w życiu człowieka może się zmienić naprawdę bardzo wiele. Życzę ci, żeby tak się stało.
Dobrze.
Uprzejmie ci dziękuję za tą rozmowę.
Tak.
Proszę cię, znajdź sobie siłę, żeby stanąć na nogi.
Spróbuję. Ale na razie czuję się bardzo słaby.